Cześć, jestem Hubsters2000. No i dzisiaj mam dla Was zestaw serii Lego Power Miners Niszczyciel Skał. Zestaw pochodzi z roku 2009 i posiada 225 elementów. Odstawmy sobie tego stwora i zajmijmy się tym pojazdem. Ma on tutaj piły wszędzie i ma taką funkcję. Może podczas jazdy obracać tymi piłami. Również tutaj z tyłu ma tutaj miejsce, żeby coś tam, ktoś może tam siedział. Z boku również mamy tutaj miejsce, żeby coś schować. I akurat tutaj w środku mamy dwa takie kryształy. Tak one się prezentują. Tutaj z boku mamy podczepiony kilof oraz z drugiej strony jest podczepiony dynamit. Z tej już strony niestety żadnej skrzyni nie mamy. Tutaj jest dosyć sporych rozmiarów koło oraz mamy funkcję ataku tego pojazdu. Wystrzelmy może sobie najpierw tym dynamitem.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Dobra, to tak nie wystrzelił. I to może teraz wystrzelmy tą siecią.
Chłopie, coś ty zrobił.
No też, no coś nie wyszło. No powinna ta sieć złapać naszego potwora. O. Tak powinien być złapany. No ale niestety coś mi tutaj nie wyszło. Z przodu mamy tutaj numer 8, czyli to był ósmy pojazd serii Power Miners. Wszystkie pozostałe tam możecie u mnie zobaczyć na kanale. Z tej pierwszej fali zestawów, bo to jest z drugiej. No i tutaj również mamy oświetlenie. Dosyć sporo jego, no bo w kopalni nic nie widać. No i w środku mamy miejsce, gdzie kierowca może siedzieć. Wyczepmy go tam. Na razie nie jest tam potrzebny. A w środku mamy ekspres do kawy. Tutaj również jest kierownica. No i ciekawe jest to, że ta szyba została przyczepiona tutaj do góry nogami. O.
I fajnie to daje taki efekt, że z takiej mniejszej szyby idzie w taką większą. Nasz skalny potwór w tym zestawie jest sporych rozmiarów przeciwnikiem. Fajnie, że tutaj ma takie kryształy oraz widać taki kryształowy uśmiech u niego, takie zęby kryształowe. No i też w połowie jest przeźroczysty. Może on tutaj jedną ręką tak ruszyć i trzymać w powietrzu. Tutaj nawet może trzymać tą skałkę. Oraz jeszcze druga ręka jego, bardziej ruchoma. Ustawmy sobie, żeby miał o, tak do góry. Możemy mu wsadzić tam skałkę. I tylko go sobie przymocuję tutaj. O. I możemy rzucić. No i tą figurką pewnie jakbyśmy chcieli, tylko sobie ułożmy ją. Możemy ją nawet sobie tutaj posadzić. No to trzeba ją też wystrzelić. No, z takim przeciwnikiem to ciężko by było walczyć. Fajnie wygląda. No i jak dobrze pamiętam, to ten przeciwnik pojawił się tylko w dwóch zestawach. On chyba też pojawił się w serialu Lego Ninjago, któryś z tych pierwszych sezonów.
Everything just stands so still. We say, go, go. You're gonna see us rip into it. Just jump up, kick back, whip around and spin. And then we'll jump back to it again. Ninja, ninja, come on, come on.
Tam w jakiejś krainie. No i też nasza dobra minifigurka prezentuje się tak. Ma ona tutaj gogle. Taki hełm z goglami. Odczepię mu te, bo mu te gogle spadają na oczy. No i jest to Rex. Ma on tutaj z boku kombinerki oraz z prawej strony lupę. Przy nodze ma latarkę. No i widać u niego taką radość, albo może i złość, kiedy walczy z tym potworem. Alternatywny wyraz twarzy to jest przerażenie, kiedy zobaczył pewnie, jak jest silny ten potwór, albo kiedy nim rzucił, jak przed chwilą tym pokazałem. No jakbyśmy chcieli, no to możemy mu dać dynamit albo ten kilof, co tam są z boku podczepione.
Tak więc podsumowując, zestaw fajny, no i ta szczególnie zła mini, a raczej ten zły Big Fig na pewno gdzieś się przyda. No i on ma też taką ciekawą tą funkcję. To na pewno gdyby teraz był nadal produkowany, to myślę, żeby się wiele osób nim zadowoliło. Tak więc widzimy się w następnym odcinku. Cześć!